Okej.
Ciekawe, czy będzie tym razem samochód.
Jak nie, to będziesz miał na torze wyścigowym, to sobie weź.
I uwaga. Nie ma. A nie jest. Są dwa. O proszę. Są trzy.
Jeszcze nie miałem.
Nie może być.
To mi zaliczy też?
No weź drugi i jedziemy.
To jest już
O, są bez blokad. No to. O, widzę, że fasta tutaj masz. Ciekawe, czy mnie dogonisz tym fastem.
Nitrem czy bez?
No nie pal tego nitra, bo nie dojedziesz jeszcze.
Wiem.
O kuźwa, jaki save ciężki.
Ale znaczy pełen bak.
O, fajne jest to, że pick-up prawie w ogóle nie zwalnia na piasku. O, mało paliwa, nieźle. Rewelacyjne wieści. No to już ciebie słyszę. A ja sobie pojadę, tak? No jak mnie tutaj zepchał. <laughs> Ale laga miałeś. Przyleciałeś dwa razy.
Wiem właśnie tak zrobię.
Paliwo mi się chyba skończy. Nie dojadę.
Już popatrzcie, przyjemny pas.
Okej, Wazzi, jedzie pomoc. Ile masz paliwa?
Dobra.
Zatrzymaj się.
Co, dotankujesz?
Kuźwa.
<laughs> Dobra, dzięki. Styknie.
Tak było.
Się pytasz, kuźwa.
Jest! Jest, zaliczyło, popatrz. Nieźle. O, już znowu.
Nie tak.
Brak paliwa, brak paliwa. Zatankuj, dotankuj.
Powiem tak, to będzie najlepsza część nagrania.
No.
Przy samym końcu.
<laughs> Dotankuj.
A następna misja będziesz miał skoczyć przez takie płonące kręgi. Zobacz, czy go nie masz nawet.